Siemaneczko, witam was, jak to powiedzieć, w nowej serii. Znaczy, no to jest pierwszy odcinek. Nie wiem, czy wam się podoba. Nie wiem, czy może znacie grę jak War Thunder. E, no, to jest gra War Thunder. Ogólnie trochę sobie pograliśmy z mm, panem Arkiem.
Siemanko.
Tak, i chciałbym wam powiedzieć, że w następnym filmie będzie grubo. I to będzie kolejny filmik z War Thundera, ale obiecuję wam, warto czekać, bo, bo jak to można powiedzieć, nie wiem, czy ktoś oglądał kanał Dawida, to ja tam gadałem o takim małym, jak to można powiedzieć, projekciku.
Tak, będzie, to będzie mega mocne. Tak.
Ale no, ale to zobaczycie dopiero w następnym filmie, przypominam, w następnym filmie.
Tak. Tak, więc zostawcie suba i łapkę w górę, żeby chciało nam, żeby chciało nam się robić dalej ten projekt.
A i jeszcze jedno.
Bez suba nie zrobimy. To nie, Wojtek?
Tak. No. A i w ogóle chciałabym jeszcze powiedzieć, że...
Suba. No.
Tak, suba możecie zostawić i lajkacza, ale rzecz, którą...
Mhm.
Jak można, można to powiedzieć? No, miałem małą przerwę od... Heh. Małą? E, małą przerwę od nagrywania. Em, e, no, miałem małą przerwę od nagrywania. E, no to w sumie tak naprawdę możemy startować. To ja widzimy się, tak myślę, że w grze.
No.
Dobra widzowie, jesteśmy w gierce. E, jakby, ja nie wiem, czy gra nie jest za głośno.
Że
Jak będzie za głośno, to trochę przyciszę.
piszcie w komentarzach.
Tak, piszcie w komentarzach. A i w ogóle mam takiego, słuchajcie, to ten czołg nazywa się, uwaga, Adam Małysz. Gdy nie wiecie, o co chodzi, za
A tak profe-, a tak profesjonalnie Puma.
profesjonalnie, no. Ale my go z Arkiem nazywamy Adam Małysz. Na przykład dlatego. O kurde, chyba nie podjadę.
Bo robi, bo robi, bo robi duże, bo robi duże Ada.
Bo robi stanty i jest jednym z najszybszych czołgów w grze.
Tak, jedzie sto kilometrów na godzinę i robi fajne Adamy Małyszy.
Tak. A gdy ktoś nie wie, kto jest... A, a, a gdy ktoś nie wie, kto to jest Adam Małysz, to pisze sobie Adam Małysz na przeglądarce, po najlepszy skoczek.
Albo nauczcie się.
Dokładnie. Napiszcie sobie najlepszy człowiek na świecie, to od, na pewno wyskoczy wam Adam Małysz.
Albo Pudzian.
Albo, albo Pudzian.
Pudzian to też może być. Albo Pudzian, ale pu...
Wyskoczy, wyskoczy wam Adam albo Pudzian.
E, niszczyciel chciałbym tylko powiedzieć. Jedziesz, moja żywa tarczo.
Yy, ja też właśnie chciałem tylko powiedzieć. Chciałem też chciałem powiedzieć niszczyciel. Pewnie są wcelowani we mnie, no.
Dobra, jedziesz, jedziesz.
Chyba błąd, że tu wjechałem.
Jedziesz tym ciężkim, jedziesz. Opę, ja ciężkiego czołga na front walam. Ło! Jedziesz.
Co tam się wydarzyło?
Bum, dostał trafienie krytyczne. Leży.
T trzydzieści cztery jedź, ja też chcę powalczyć.
O! A jakby co, widzowie, ja się jakoś bardzo mocno nie interesuję czołgami. To jakby co, to jakbym na przykład gadał źle nazwy.
Ja, jak masz, jak macie przy, jak macie przy, jak macie jakieś pytania do czołgów, to do mnie.
Tak, do tego. Oto do Arka. Oczywiście. Ja ale nie wiem czemu.
Ja, ja, ja wam mogę...
Czy czemu ktoś, proszę cię bro, czemu ktoś w Adamie Małyszu postawił amunicję na froncie?
Nie wiem.
Co jest?
Trafienie, dostał w silnik, ostrzał artyleryjski.
Dobrze.
M cztery. M dziesięć wycofuje się.
Podjeżdżam z trochę innej... Podjeżdżam z lasu, będę robił atak lasowy. Atak z lasu będę robił. Powtarzam, atak z lasu, atak z lasu.
Ej, bo tu jest, bo tu jest M dwadzieścia cztery, bro.
O kurde, chyba nie podjadę.
Trafienie krytycznie.
Jedzieć! O kurde, nie podjadę, nie podjadę, ja nie podjadę.
Ej, bo tu jest, bo tu, bo tu jest trzech Amerykańców.
O kurde!
Twardy jak skała.
O kurde!
Czterech Amerykańców.
O nie!
Nie no, piąty jedzie.
O kurde!
Piąty. O nie. Kryć się.
O kurde, ty na serio ich tu jest!
trzydzieści cztery pomóż. Żaba tu się. O nie, M cztery.
Znowu jedynka!
Ech. No.
M cztery, tego nie przeżyjesz!
No i widzowie, został nam ostatni czołg.
Albo i przeżyjesz.
Wiesz co, ja, ja jadę na, na C, bo to takie bezpieczne się wydaje. Jadę na C, bo C jest bezpieczne, a, a, ty, a ty tam serać.
Czekaj, to, ty, to tobie został ostatni czołg?
Tak.
No to jakim cudem?
No widzowie, ja nie jestem...
Jakim, jakim, jakim cudem?
Znaczy, jakby co widzowie, my nie jesteśmy za super, można powiedzieć, graczami w, w War Thunderze.
Jesteśmy beznadziejni.
Nie, nie sugerujcie się trzydziestoma dwoma, trzydziestoma, trzydziestoma dwoma godzinami. Nie, nie sugerujcie się. Czas to nie ma znaczenia. Nieważne, że mam trzydzieści dwie godziny przegrane w tej grze, a Arek z jakieś czterdzieści. Nie, nie sugerujcie się.
To co?
Co?
Bo miałem co tu?
A jakby co, jakbyście się spytali, czemu gramy na trzy kropka siedem, a ja mam czołg trzy trzy najlepszy.
No. Trochę są.
E, Arek ma czołg jeden trzy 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 kropka siedem, no i tak wyszło.
No i cztery kropka zero, no ale Wojtek ma czołgi trzy trzy, więc tym nie gram. No i chciał, nie, nie, że się chwalę, ale...
No i on ma już trzecią erę, a my jesteśmy aktualnie w drugiej erze.
Nie, tak, tak, mam trzecią, nie, że się chwalę, ale odblokowuję Panterę, czyli czołg pięć zero.
Tak, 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 bo to jest największy spot, jaki jest. Co? Co, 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 co? Co? Słyszałeś? Jakby taki wiatr przeleciał.
Przestanie, przestaniesz mnie jakby nazywać spodsłuchem.
Ale o co chodzi? No jakiś wiatr przejechał, nie słyszałeś? Taki wiaterek. O kurde! O kurde! Uuu, tu, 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 dobra. Oj, widzowie, pokażę wam chyba zaraz, jakim jestem super. O, po pokażę wam, wam, jaki jestem super w, w samolocie.
Ej, dobra, po, bo obserwujesz mnie jak dedniesz.
Czekaj, bo lecę samolotem. Pokażę wam, e, widzowie, jakim jestem pro.
Mm. Ja, ja jestem dobry w czołgi, on w samoloty. To trzeba przyznać.
Tak, bo, bo gram cały czas w samoloty z bratem. Tak naprawdę już nie gram, bo on aktualnie nie może, ale no.
No. Kiedyś grał, no i była rozruba.
O kur... no fajnie. Nie miałem jak to pokazać, bo po mnie od razu zeszczelili.
Mister Bombas.
Su szarżuje od góry na Su sto pięćdziesiąt dwa, co się dobrze nie skończy. Trafienie. T trzydzieści cztery go od tyłu bierze. A, chłop już nie żyje, dobra. Eee, Mister Bombastic.
A i jeszcze raz, gdy ktoś dotarł do tego momentu, to niech sobie kliknie. No to znaczy, dobra, to, to niech napisze w komentarzu mm, hashtag War Thunder, żeby podbić zasięgi tego filmu i żeby no ogólnie pod
I, i żebyśmy mieli chęci to do nagrywania kolejnych odcinków Thundera.
do, do nagrywania, bo, bo my widzowie nad tym projektem, nie ukrywam, siedzimy. Kiedyś siedzieliśmy nawet nad nim cztery godziny dziennie.
Tak?
Teraz troszkę mniej, ale, da, ale dalej podobnie.
Da, dalej pracujemy ciągle.
Dalej cały czas co, codziennie staramy się zrobić coś tam. Ogarniamy mody, próbujemy jak najwięcej modów poogarniać, bo
Tak. Mamy już milion modów dosłownie.
nad jednym modem nie chcecie wiedzieć, il, ile siedzieliśmy. Oczywiście.
No. Jak założyć ten emblemat?
I'm not, no, to, to, no, to, no ja też mam tam, tam jakieś emblematy, ale nie wiem, jakie się je, je się zakłada.
Ja chcę mieć emblemat. Czekaj. O, kamuflaż. Yy, yy.
Oj, widzowie, y, usunęło mi nagranie.
E, widzowie, mamy mały problem.
Usunęło mi, mi nagranie.
Tak. A pomijając fakt, mamy mały problem. Rzucić ci granaty dymne? Mhm.
Zabity niszczyciel. Czy... Nie zabity, tylko rozwalony. Zły czasowy.
No właśnie, Wojtek. No też racja, czasem.
Ło, dobra, ale chłopie, ale że się... A czy to ty mnie teraz pchasz?
No bo chcę się schować. Jedź moja żywota, znaczy co? Widzisz, jaki, jak, jaką lufę ma gościu za nami?
O kurde! <laughs> Ale lufa. Ale pana moją. No czemu się za mną?
On ma lepszą. No bo się boję.
To jest...
Czy ja?
Dobra, nie ma.
Wreszcie strzeliłem w zielone.
Nie ma o co się bać. Chodź! Ar Aro, napieramy, napieramy! Nie ma co siedzieć.
Napieraka. Bawimy się w napieraka.
<laughs> O kurde! O, budynek!
T trzydzieści cztery po prawej.
Budynek! Budynek!
Wróć. T trzydzieści cztery za mną.
Budynek, Aro! O kurde!
Wojtek, hej.
To był zły pomysł, ja jestem na bazie. O, trzymasz się tam jeszcze.
Nie.
Trzymasz się jakoś to dobrze.
Nie. Już nie.
Otrzymałeś się dobrze.
Aha, strzelił mnie losowy gościu przez ścianę. Fajnie.
A to to, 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 to zgłaszamy, szkoda, że, że nie masz tego. Ja jak sobie życie to by admini War Thundera, wiesz co by zrobili?
Nie masz nagrania.
Nic. Anarchia kropka G G. Co?
Nie no, tutejsi administratorzy nie są. Nie pchaj mnie!
Oni nie są tacy jak na anarchii.
No, no. Oni tutaj potrafią cokolwiek zrobić przynajmniej.
Yo! Oni przynajmniej umieją e- zbanować osoby. Oni znają komendę ukośnik ban. Yo! To, to, to już jest wyczyn.
Bo oni przynajmniej banować umią. Chłopie, oni przynajmniej umią banować.
To jest, to jest przyczyn w grach. I na serwerach różnych gier. No nie mam jak się wykazać.
No chłopie, to jest...
Oj, oj, oj.
Dobra, jeden zniszczony.
Dobra, dostał. Zawracamy na szybkość.
Chłopie, biorę te dwadzieścia osiem od tyłu.
O kurde! Jakby to... E, widzowie nie patrzy.
Wiesz jak ja... Wiesz jak ja tu wszystkich... O nie, B T.
Siema!
Kurczę, B T mnie trochę. No nie no, przyszedł mi chwilę kraść.
Siema, jestem za... Ja jestem, ja jestem, ja jestem. O kurde. Skąd?
No właśnie.
Na seku... Aha! Z budynku na...
Oho.
Po prawo mnie rozwalili, gdzie, gdzie cały czas patrzałem. Znaczy, dobra, może nie patrzyłem, ale siedziałem tam cały czas. Fajnie.
A dosłownie dwa, dosłownie, stary, dosłownie dwa metry ode mnie był czołg, strzelałem w niego, mu się nic nie stało, on mnie trafił w gąsienicę i już mnie nie ma.
Fajnie. Opie, ja, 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 ja jeżdżę z pierwszej... Ja, ja, ja jadę z pierwszej osobówki. Z, z, z tego takiego błądu. Kapitana.
Gram.
No, z perspektywy dowódcy. Stary, na symulacjach się tylko z tej perspektywy gra, albo z perspektywy celującego. I to nie tak, że widzisz z działa, tylko ty masz lufę po prawej. Dlatego musisz sterować bardziej na lewo. To, to jest takie... Skąd?
Ciężki. No nie wiem, czemu oni mnie z jed-, jednym strzałem rozwalają.
Faktycznie. Myślisz, że mnie nie?
Fajnie. Z dru-, drugiego końca mapy mnie zabili, rozwalili.
No, trzydzieści cztery przejechało obok mnie i mnie nie widziało.
Zobaczmy, co co pan, co wali, wali.
Fajnie.
Bije się z T trzydzieści.
Nawalam to trzydzieści cztery, a co?
Właśnie widzę. Swoim czołgiem trzy kropka siedem.
Nie zabierzcie mi te...
K W jeden cię rozwaliła.
Nie. T dwadzieścia cztery. M dwadzieścia cztery, sorry.
Oj, Rusek się wkurzył na czacie. Jest?
<laughs>
No widzisz to?
Nie, bo jestem już w garażu niestety.
O P. Całą, całą wiadomość Eruskowi za tego, za...
Cenzurowało.
No, hopie. Za, wszędzie były to takie gwiazdki.
<laughs> Dobra, możesz startować już bitewkę.
O, trofeum? Z czym ty jesteś? Talizman. Dobra, widzowie. Ostatnia giereczka. Dobra, widzowie. Jesteśmy już.
Trafiła się nam bardzo fajna mapa według mnie. Ja lubię takie miasta.
No, nigdy, nigdy na niej szczerze nie grałem, a ty?
Ja też. Ona jest, na pierwszy rzut oka ona jest mega fajna, bo możesz za budynkami się tak chować i wyjeżdżać.
Ej! Ty! Bro, to jest wszystko, to jest miasto stare.
No tak.
Da, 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 ratatata, ratata.
I poczekasz na mnie.
Bro, z C od razu na B. Ona mały ż-, Co to są za...
No.
Ej, patrz jakie mam granaty! Widziałeś?
O ja tak. No.
Ja mam te granaty. Które wybuchły.
Które strzelają do przodu.
No do tyłu. I one są fajne.
Ja mam tu M cztery.
Gdzie? O kurde. Wycofka. Trzeba, trzeba za tym. Czy trzeba za jakimś...
Sherman.
O kurde.
Nie za mną. Spokojnie, mamy ku boku niszczyciela, Wojtek, spokojnie.
Co to ma być za gra? <clears throat> Jak kocham, jak oczywiście na jednego piksela niszczyciele i tego typu. Oczywiście mnie nawalają. Bo przecież każdy to lubi.
No.
Ah.
Tak samo Wojtek jak...
Z jednej strony mówisz fajna mapa, ale z drugiej strony mówisz to ta kaseta jednak ta mapa.
No w sumie jak teraz tak patrzysz, no. Ma, każdy ma równe szanse, nie?
No.
I ty się chowasz za budynkami, a oni się chowają za budynkami.
Ale, ale tu można fajne skróty znaleźć. Tu można mieć fajne kampy.
No.
Na tej mapie ma, można mieć multum tych kamp.
Dlatego ta mapa może być właśnie taka... Taka mm.
Ka mm.
Taka mm.
M Ej, bro, ja, ja ich od boku podjeżdżam.
Ja też tak właśnie czasem robię, że jadę na punkty od boku. Na tej mapie, na której os- w, zeszł- w ostatniej rundzie, w, w zeszłej rundzie jechaliśmy, to ja zawsze na, y, jadę na B od boku.
K W jeden wypadło. Ty jest, ty jest tu jakiś typ jeszcze, czy nie wiesz? M dwa tu nie ma już.
Eee, na C K.
Pancerz.
Czołg po lewo.
O kurde. Skąd? E, te, proszę zablokuj. Tam, tam jest ten, te. O kurde, problemy małe.
Naprawiaj się.
Nie da się tego.
Tutaj pięć czołgów chłopie jedzie, nie?
O kurde, ty, cała armia.
I nie.
Strefa zajęta. Ty, bro, bardzo się opłaca być e, na zdobywanych bazach, bo, bo to zdobytą bazę ja dostałem aktualnie tysiąc tych. Tysiąc...
Z.
Tysiąc pieniężków. Ty, tysiąc, tych tysiąc lwów. Weź mnie nie pchaj. Ty chłopie, ja idę ze słupem. Tu.
Stop.
Ej, bro, pamiętasz gdy tego, gdy jechałem i...
Tam być. Tam być T trzydzieści cztery.
Ej, bro, pamiętasz gdy jechałem i zaczęło lewitować drzewo?
K W jeden.
K W jeden.
Jednos-, jednostka zniszczona.
A. Bok cię
Czołg za nami.
O kurde, nie trafiłem. P, P czterdzieści, P czterdzieści.
Nie ma za co.
Przyjmuję. Brzmi jak groźny czołg. To dobieram.
Pomóż, pomóż.
P, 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 P. Kurde, ale punkt przejmują. Wiem, jadę. Czekaj. Muszę zawrócić.
Samolot w niego walnął, ale oczywiście nic mu się nie stało.
Milimetry! Milimetry! Hup.
On, ma, on jest mega pancerny, weź na niego uważaj.
Dostałem. O kurde. Oj, oj, mam małe problemy, wiesz.
Okej, dostałem od innej K, dostałem od innej K W jedynki.
Kurde, no nie miałem szans. No B. Ty, bo oni nam szybko wszyscy.
No bo oni je nie?
Ja, ja jadę z... Siema, Eniu, mamy swoje najlepsze czołgi. Dobra, samolot. Dobra, ja będę samolotem, wiesz?
Wiesz, na samolot.
Ja, be, ja, ja, ja będę robił ci z góry.
To możesz na B, no. Powal z góry na B.
Czekaj.
Sherman.
Lecę na to B.
Sherman nie widzi.
O kurde, łasiu dam. Będzie łatwo.
Wycofuje się od tyłu. P czterdzieści.
No fajnie plecy mu zrobię. No nie wiem, no. Znowu spoceniec się na mnie trafił.
Dobra, piętnaście sekund, rób to szybko. Sherman jest dead. Stary, przegramy tą rundę.
Nie wiem, no kurde, spoceńce głupie. Nie wiem, jakiś, jakiś łasiudemka. Przepraszam, widzowie. A dostałem rage'a.
A Wojtek nie lubi rage. Ale gdy on robi rage, to jest fajnie. To nie Wojtek.
Dobro, gdy, bro, to tak jest zawsze. Gdy ty masz rage'a, to fajno, to nie fajnie, ale komuś robisz rage'a, to bro, idealnie.
O, idę, a, a.
Odstresowuje. Co, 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 co teraz?
No, bo może się nie odstosowuję, no ale bro, ja mam takie, takie...
No, co jest? Aaaa! O kurde.
Skąd weszli do nieba?
A, A W jeden spróbuję je rozwalić, pomimo tego, że jest do nich celowany.
Bezydu. Pazdan.
O nie, ty Juliu, tam jedziesz. Tam żeś pojechał. Spróbuję cię rozwalić. Może się to trochę źle skończyć. Dla mnie i czołgu.
Najlepszy, najlepszy oddział.
Oddział.
Oh yeah. Dobra, widzowie.
Oh yeah.
Widzowie, piszcie, czy... O kurde, dostałem. Otrzymałeś oznaczenie głowa orła.